Siema, z tej strony Manganer, to jest, no cóż, <laughs> chyba wiecie, co to jest. Calamity Mod z Terrarii, a ja sam nie wiem, co tutaj mamy teraz robić. Naprawdę mi się trochę mylę z tym światem, co grałem z kolegami, serio. Trochę dziwnie, ale dobra. Całkiem dużo akcesoriów mamy jak na taki początek. Łuk całkiem spoko. A dużo rzeczy. Zbierałbym dzisiaj tungstenu, ale jakoś tak chcę jeść tylko w cave'ach na tym odcinku dzisiaj. Za to mam w planach znaleźć pustynię, wyrobić na niej arenę, żeby mieć, a potem tam zawalczyć z King Slime'em. Następnie w następnym odcinku z Eye of Cthulhu i tym kolejnym bossem z pustyni. Żebyśmy mieli jakiś taki boss rush. Albo dzisiaj bym właśnie nawet nie bił King Slime'a, tylko raczej przygotował się do wszystkiego z tym. A potem właśnie byśmy zrobili jakiś taki boss rush w następnym odcinku. To byłby chyba raczej spoko pomysł. Wydaje. Bo na serio. Takie coś już widziałem i to był takim... Okej. Ryba wojownik. Mamy pierwsze dwa punkty obrażeń. O Paweł, dobra. Bierzemy, ile platform możemy. Idziemy ściąć jeszcze więcej drzew. Czy to właśnie wyrosło na moich oczach? Kurde. Nigdy nie sądziłem, że założę nowy hełm oraz że tak szybko na Calamity Modzie wyskoczy mi ryba. Taka. Ja wiem, że może też wyskoczyć taka z Rod of Discord. Nie, Rod of Discord. Waterboltem. Jeśli by wyskoczyła z Waterboltem, to miałbym darmowego Waterbolta. Więc bardzo bym chciał, żeby tak się stało. Ech, moje budowanie areny zawsze tak wygląda, że się schody gdzieś są. Dobra. Ja to je zbuduję i robię na chwilę cięcie. Co to za armia jest? Bez przesady, ile was, więcej was matka nie miała? Halo. Trochę się przeraziłem, jak to zobaczyłem. Teraz taka wysoka może być nie za dobra ta arenka, ale sądzę, że dostanę do tego momentu, do tego czasu już jakiś hook i będę się tutaj dostać bez problemu. Ja wolę z tamtą zgrają dzikusów nie zadzierać, a tego bym się pozbył na daleko. Mój AIM 2000 pozwala mi trafiać go każdym strzałem, nie marnując strzału oczywiście. Jezu, jak ja nie trafiam. <laughs> Okej, pozbyłem się go jakże zręcznie i błyskawicznie. Nie. Nie. Idź. W ogóle słyszałem tego strzelającego wodą i trochę się przeraziłem i wyszedł i zacząłem go szukać, a potem znalazłem tam to właśnie zgraję gangsterów, kurde.
Daję gangsterów, kurde, sępy. Sępią na okazję w Biedronce. Okej, czyli tutaj mamy dżunglę. Co nie jest zbytnio fajne. No dobra, wiemy, gdzie jest dżungla, ale przemieszczanie się po dżungli z 1.4 daje bardzo sadgę wspomnienia. Ja wolę tutaj szybko dostać buty chodzenia po wodzie, bo ostatnio mnie wkurzało, że ich nie miałem. Jaki ja mam tutaj prefiks? Okej, ten. Ten jest lepszy. 4% szans na trafienie krytyczne oczywiście. Bierzemy. Zostaw! Zostaw! Dzikusie. Okej. Mamy szafy, szkoda tylko, że w jednej sztuce, a teraz patrz ja to. Ach, jak ja to uwielbiam. Okej, mamy tutaj drzewo. O dziwo, drzewo mamy bardzo szybko. Strasznie. Sądziłem nigdy, że tak szybko spotkam drzewo. Takie. To może być spoko. Mimo swojego beznadziejnego użycia, może być całkiem spoko. <laughs> Dobra. To teraz takie coś, kurde, napierniczamy nim. Co jest? Co mnie dziabło? Nie. To było wiadomo, że tak się to skończy, jak szedłem do dżungli. Okej, ale wyniosłem z tego bardzo dużo rzeczy, mianowicie mogę dużo rzeczy zrobić po prostu. Między innymi mam dużo sztabki srebra. To się robiło sztabki srebra. To. Tak myślałem. Dlatego potrzebujemy skrzynię zabrać jedną stąd, podwędzić skrzynię, zamknąć drzwi i możemy zrobić pierwszy nasz stragan na itemy. Tylko użycia jeszcze nie wykorzystamy jego, bo potrzebujemy szafiru itd. Itd. I diaksy chyba jeszcze tam potrzebujemy. Dobra. Ja bym zagłębił się jakiegoś cave'a z tego. Na jakieś kurde dobre rury, pokopałbym trochę teraz rud. W końcu jednak tak zrobię, bo arenę dość szybko zrobiłem. Sądziłem, że tak szybko w ogóle się z nią uwinę. Ale dobra. Ja w ogóle to nagrywam parę dni po tamtym odcinku, ale sądzę, że wypuszczę go raczej tak szybko. Nie, miałem tak, że był prawie, że jeden po drugim, ale z moim wyrzucaniem filmów to różnie. Nagrywałem na przykład tamten odcinek jakieś 2 tygodnie temu i nie mam kiedy przesłać.
O no! Za późno się zorientowałem, że mogę skręcić w prawo. No, za późno. Okej. Co my tutaj zrobimy tak naprawdę? Dobra, ja bym się pokopał trochę tutaj w dół i widzimy się za chwilę. A Jezu. Cave? Cave, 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 cave. Czuję cave'a, czuję cave'a. Tam. A tam nie byłem, to dobra, to ja jadę z nim. Cave! Patrzcie, to brzmiało ułomnie. Jezus Maria, to brzmiało bardzo ułomnie. A zauważyłem, że mój głos jest jakiś dziwny, bo sobie znam teraz nagranie. Oj, oj, oj. To jest przerażająca ilość wrogów w pobliżu. Wydawało mi się, że słyszałem coś, wręcz coś innego. Wyczułem. Cave. Wiemy, gdzie iść. Tyle dobrego, wiemy, gdzie iść. Strażak sam nie ma sobie równych, spuszcza linę na dół, żeby móc nie umrzeć. Okej, dobra. Dobrze jest spuszczona lina. Beznadziejnie jest spuszczona lina. Kurde, serio? Chamsko. Tym razem nie dam się nabrać, przeżyję upadek. Jezus Maria, mój głos się załamuje, to już jest źle. Widzimy coś? Widzimy. Bardzo dobrze. A czy wy coś widzicie? Powinniście widzieć. Mogłem opróżnić sobie kukię, tutaj szedłem, bo te potionsy to wyjątkowo dobry okaz. Mój grób poleciał dość daleko. Bardzo daleko. Okej. A ja się wycwanię. Wróciłem się do bazy i zrobię sobie o, czapkę. Srebra sobie wezmę. A sobie zrobię lepszy kilof. Żelazny. To mi zabroni. Może szybciej się kopię. No ba, jaki mi się prefiks trafił, 6 obrażeń. <laughs> Dobra, nie. Palenko, bo jestem żywy, będę żywy. Zobaczycie, widzicie? Ach, jest, zrobienie przedwcześnie elevatora. Ojej, gdzieś się przedostałem. Okej. Lutowanko time? Nie sądzę, że tutaj był jakiś aksamitny cave'ik. Więc dobra, biorę się dalej do elevatora. Pinkus! Pinkus!
Pinkusie, chodź. Dobrze, że nie bijesz dużo. Albo mój synowy hełm daje mi tyle życia, że nigdy mnie nie zabijesz. Chodź. O, aż kot przyszedł. Nie nazywasz się Pinkuś? Nazywasz się Tymina. 2 złota, 41 żela. Żelu? Żela, tak. Jezu, żelatyna. Żelatyna. A sobie tutaj w dupie golda tylko. A tutaj wiem, że to było do czegoś. Slime staff. Można sobie zrobić, dobra. Ja bym sobie zrobił slime staffa, będzie zabawnie. Jak nazbieram żelu, czekajcie, nazbieram trochę. Nie mam żelu? 6 sztuk żelu. Dam radę, raczej tak. No. Slime! Slime! Jeden żel jest. Więcej slime'ów. Dajcie mi swoją potęgę. O, mam żel. 5 żelów zrobił? Dobrze. Jeszcze trochę żelu za sobą wezmę, żebym miał na potem. Chodź, gnojku. Ty dajesz dużo. Ty masz dużego daję, chodź. Chodź, chodź, chodź. Ej, łatwo z tobą, dobra. Zrobimy sobie slime staff. Mogę? Mogę. Okej. 12 obrażeń. Procent obrażeń. Dobra, zmieniam się w Summonera. <laughs> Okej, mam slajmika. Jak nigdy nie sądziłem, że tak szybko dostanę slajmika, to teraz go mam. Przeżyję. Mam nadzieję, że przeżyję. Okej, oczywiście, że przeżyję, bo to przecież ja musiałem przeżyć. Proste. Patrzcie, jak się wycwanie. No widzicie, patrzcie na to. Mam tutaj wodę. Ona będzie zaobserwować moje obrażenia od upadku. Będę mógł spadać, tutaj jeśli zginę. O, widzicie? Mam taki duży mózg. Naprawdę, nie spodziewałem się tego. Znaczy, to wy mnie się nie spodziewaliście. Bo ona mnie chciała opuścić, ale nie ma tak łatwo. Emeraldowy? Ej, dobra, bo my potrzebujemy emeraldowy. To się da tym, zapomniałem. Okej, to się da, jest kontrolem kopać. Czy ty mnie zabijesz? On mnie zabił. Nie zniknij. Jak znikniesz, to cię zabiję. Wyruszam w podróż, żeby pozbyć się tego gnojka. Prędzej czy później go zabiję. Zobaczycie, patrzcie na to. Czy mi się ekran oddalił, czy mi się wydaje? Nie no, miałem go zabić, jak przecież zniknie, jaki gnój, no nie. Jak bym go zabił? Big Bang. Dobra, kopiemy się dalej. O nie, dobra, Cosmic Elemental, on jest dobry. Pamiętam, jak raz z niego wypadła mi z chorą szansą jedna brońka i ona była super. Chodź, zabij się. Melee weapon. Niestety nic z niego nie wypadło. Czy on się odrodził? Czy przyszedł kolejny? <laughs> Odrodził się chyba.
Stał z popiołów. Ech. Z równie beznadziejnym lutem jak przedtem. Chrupek. Chrupek może być spoko, bo jest w stanie wyrzucić mi dobre jojo. A jak widzieliście, dostałem boosta pod obrażenia melee. Więc, jeśli dostałbym jojo, nie pomarudziłbym, bo mógłbym być w tej serii melee. Z minionami na Summonera. Make sense? Chyba przyjdzie mi się pożegnać z moją wodą. Nadchodzi dziura. Oraz mój Black Boberek. Proszę, dajcie mi przeżyć. Nie mam pojęcia, co się tu stanęło. Ale stanęło się bardzo dobrze. Chciałem sobie tylko zrobić biblijnową stacyjkę do oddychania, a to jest znalazłem jakiś domek, co jest? Tylko żeby mnie nie zabili. Może mieć chociaż dobry prefiks, lepszy niż mój, proszę. Nie będzie miał, to się zawiodę. No ma gorszy. Ja jak tylko się zawieść. Okej, jeśli to działa tak, jak działa w mojej głowie, to według moich obliczeń jestem w stanie tam spaść i przeżyć. Ale ja mojej głowie nie ufam. Dlatego wolę pododawać trochę liny. Albo po prostu zobaczyć to na mapie, bo mogę też tak zrobić. No, ewidentnie spadnę i umrę. Nie mogę dalej stawiać liny. Dlaczego? Tak myślałem. Predator mi zabroni. Ej, bo się skapuję, że mam to akcesorium, nie? Serio. No. Jest. Ja za każdym razem, kiedy próbuję tak zrobić, to zawsze coś znajdę. O. Wykopane żelazo. No i jest pan Paweł. Kurde, chciałem się tylko pozbyć wody. Znalazłem tyle brudy. To jest z tym. Głównie zrobiłem to tylko po to, żeby pozbyć się wody. A, tyle tego, co tutaj jest, dawno nie widziałem. Takiej ilości. Dobra, jadę.
Przeraziłem się tego slajmika. <laughs> Mamy 67 rudy srebra. Się wycwanie. Łatwo. Dobra. Bo kopię się tutaj w dół. No tak myślałem. Na coś muszę napotkać. Kurde. No nie wysnajpię go. To był tak zwany one shot, nie miałem jak tego <laughs> uniknąć. Czyli według tego, co mi się wydaje, dzięki temu akcesorium będę w stanie skoczyć tak o i się zablokować obrażenia od upadku. O no! Oraz obrażenia od piranii. Gdyby tamtym tam drugim ciosem wyleciał kryt, to bym zginął. A znając moje szczęście, by wyleciał kryt. Okej. Jak to wygląda? Aha! Posłane akcje. Dobra, trafiony. What S? Ała, zapomniałem. Zapomniałem, przepraszam, nie doceniałem cię. Ale zostaw, co? Okej, zone-shotowany. Jezu, to jest ekspert, a goście lecą tak, jakby to był normal. Jezus Maria, kot mi skoczył na nogi. O! Mamy tego. Gościa znowu. Czy ty się łasisz, mikrofon będzie teraz w stanie, tak? Co? Nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Może być mruczenie na Gdyby znowu nie waliła mikrofonu. Teraz mnie nie działała, ok? Ja tutaj pozuję i dalej się kopię. Okay, czyli tak wygląda sytuacja. Ona najbardziej kolorowa jakby mogła. Ale jest...
Kurde. Nie, na klawiaturę mi nie wchodzisz. Ale kiedy ja mogę łaski dać kotu, to on idzie, albo mnie dziabie. A kiedy nagrywam, to przychodzi, kurde. Nie wiem, jak będzie wyglądało nagranie. Dziabiesz mnie teraz? Idź. Idź. Nada. Oła, teraz mnie ręka boli. Nie będę miał takiego spoconego aima jak zazwyczaj. Jak to możliwe? Ej, bo ja mam parasolkę, więc obojętnie jakbym skakał, to bym i tak trafił. A, on go tam zabije i patrzcie. Spocone triki z parasolką są normalne, ale nie tak piękne jak moje. Rudy. I na lewo jakiś cave'ik był, prawda? Naprawdę. Widzę, że mamy taką salwę małych tych cave'ików cały czas. I przez tego slime'a nie byłem w stanie go hitnąć i przez to oberwałem. Nice. Zbliżamy się do zimowego biomu. Spoko. Co się dzieje z moim slajmikiem? On zadawał 7 obrażeń na sekundę. Co nie jest normalne. No. Teraz zadawał po 3. Teraz nagle po 7? Czemu on tak przedtem nie bił? Hmm? To temu samemu przeciwnikowi. Nie ma możliwości, żeby on miał większy defense albo ten. Nie dostałem jeszcze upgrade'u na damage. Okej, jak ja to chcę zrobić? Spocenie to muszę zrobić. Widzicie, teraz już po jeden wali, a to będzie nie ma większy to będzie defense. A temu oni toperzowi wali po 7. No. Kurde, cave'y zimowe na tym etapie są najgorszymi jak dla mnie cave'ami, nie licząc dżungli. To są dwa najgorsze cave'y. Ten na Calamity jest jeszcze gorszy, bo no cóż. W wodzie ginie się natychmiastowo prawie, że. No, to jest najgorzej. Patrzcie, jak mi bąbelki znikają. Ja tak miałem, że mi się taka woda dostała do elevatora i nie miałem jak jej usunąć. To było tak wkurzające. Z tego o może wypaść akcesorium na wojownika. Nie wiem, mogę tak spróbować. Tak, tylko żeby to zdobyć akcesorium. No.
Serio? Dobra. Mam dość. Nie wiem. Zrobimy z tego srebra zbroję. Zbroję ze srebra. I w następnym odcinku możecie się przygotować, że będę już miał zbroję. <laughs> Bo teraz raczej mi nie starczy. No jest tak beznadzieja, że tylko na hełm mi starcza, który i tak daje mi tylko jeden punkt obrony więcej. Jest naprawdę opłacalne. Więc dobra, zrobię sobie z tego napierśnik. Czy daje tyle samo co hełm z tego? Jak bym to zrobił? Weźmiemy to. Przerobimy to na to. No i niestety całe prawie przerobiłem. A nie, dobra, jest to jeszcze. Z tego zrobię budki. A to zaczyna na napierśnik. Oraz nie wiem. No cóż. Mamy 17 defensa, czyli ponad 10. W następnym odcinku próbuję nazbierać parę life krystali. Będę miał te nagrane sceny, będę potem wam wkleję wszystkie te momenty, w których właśnie znajdę life krystala, a potem zobaczycie, że <laughs> jak je zjadam i lecimy z serią bossów. W następnym odcinku boss rush. Bądźcie na to gotowi. See you next time.